W pewien słoneczny poranek Burek, pies o miękkiej, brązowej sierści i radosnym usposobieniu, poderwał się z legowiska szybciej niż zwykle. Wyczuł w powietrzu coś wyjątkowego, choć nie umiał tego nazwać. Po śniadaniu, zamiast kręcić się przy domu, zaczął biec w stronę pola, za którym rozciągał się stary las. Czuł na pyszczku przyjemny powiew wiatru, a ogon merdał mu niespokojnie, jakby czuł nadchodzącą przygodę. Pan Marcin, jego opiekun, pomachał mu na do widzenia, a Burek odpowiedział wesołym szczeknięciem i popędził dalej. Znał okolice, ale las zwykle oglądał z bezpiecznej odległości. Tego dnia miał przeczucie, że warto pójść głębiej między drzewa. Gdy tylko dotarł do pierwszych sosen, otoczył go przyjemny chłód i cudowny zapach żywicy. Słońce przeświecało przez igły, malując na ziemi tańczące cienie. Ziemia była miękka, pełna szyszek i opadłych igieł, a szum wiatru w koronach przypominał nieśmiałą piosenkę. Zaciekawiony pies zboczył z głównej ścieżki, bo wydawało mu się, że słyszy coś w rodzaju szeptu. Szedł cichutko, rozglądając się uważnie. W końcu dostrzegł niewielką polankę, na której rosły paprocie tak wysokie, że sięgały mu prawie do pyska. Pośrodku stało duże, rozłożyste drzewo o sękatym pniu. Jego kora miała nierówne, popękane wzory, przypominające starą, pomarszczoną twarz. Wtedy właśnie usłyszał głos wśród gałęzi, jakby szum liści ułożył się w słowa. Ktoś powiedział: witaj, piesku. Chodź bliżej, przyjacielu. Nie bój się. Burek podszedł parę kroków, merdając ostrożnie ogonem. Okazało się, że to drzewo przemawia do niego cichym, acz wyraźnym szeptem. Drzewo wyjaśniło, że w tym lesie istnieje magia pozwalająca roślinom i zwierzętom rozmawiać, ale w ostatnich dniach coś zaburzało naturalny rytm przyrody. Burek poczuł rosnącą chęć pomocy. Zapytał, co może zrobić, a drzewo doradziło, by poszukał wróżek lasu, mieszkających na tajemniczej polanie, bo tylko one mogą zrozumieć źródło problemu i powiedzieć, jak je rozwiązać. Piesek podziękował za wskazówkę i ruszył dalej, zagłębiając się w las. Z każdym krokiem czuł, że ten świat jest inny niż znał. Częściej niż dotąd słyszał ciche szepty między gałęziami, czasem dostrzegał cienkie strumienie światła przebijające się przez gęstwiny liści. Przekroczył niewielki strumyk, w którym woda płynęła wolniej, niż można by jej się spodziewać. Gałązki i opadłe liście tworzyły w kilku miejscach przeszkody, zatrzymując nurt. Burek zauważył to, ale nie wiedział jeszcze, jak bardzo może być to istotne dla całego lasu.
Skupił się na dalszej drodze i wkrótce trafił na trzy kamienie ułożone w trójkąt. Kiedy między nie wszedł, poczuł delikatne mrowienie w łapach, zupełnie jakby przekraczał niewidzialną bramę. Nagle dostrzegł tysiące drobnych, migoczących punkcików na niewielkiej polance. Przyglądając się im bliżej, zauważył, że to maleńkie istoty o błyszczących skrzydłach. Były to wróżki lasu. Jedna z nich, przedstawiając się jako Malinka, powiedziała: „Witaj, Burku. Słyszałyśmy, że chcesz nam pomóc”. Piesek merdnął ogonem, uradowany, że trafił we właściwe miejsce. Wróżki opowiedziały mu o dębie królewskim, najstarszym drzewie w tej części lasu, które stanowi serce całej krainy. Jego korzenie sięgały daleko, przekazując siłę i życie innym roślinom oraz zwierzętom. Od pewnego czasu jednak moc dębu była słabsza, a jeśli on tracił siły, wpływało to na cały las. Trzeba było jak najszybciej odnaleźć przyczynę tej słabości. Burek chętnie zgodził się wyruszyć w drogę do dębu królewskiego. Wróżki poleciały razem z nim, prowadząc go przez zakamarki, których pies nie znał. Mijali stare pnie, przeskakiwali przez omszałe konary, a wśród wysokich paproci czasem migały łagodne oczy saren czy wiewiórek. Po drodze spotkali starego jeża w okularkach, który przyglądał się niewielkiemu jeziorku o przygaszonym blasku. Zwykle woda była tam bardzo czysta, a dziś była mętna. Brzegi porastały pożółkłe rośliny. Jeż powiedział, że coś dziwnego dzieje się z całym lasem i że trzeba działać, zanim zaniedbania staną się nieodwracalne. Wróżki i Burek zapewnili go, że zmierzają do dębu królewskiego, co być może rozwikła zagadkę i przywróci jeziorku dawny urok. Kawałek dalej natknęli się na gęste krzewy poplątane tak mocno, że nie dało się przez nie przejść. Niektóre łodygi były powykręcane i wyschnięte, a pod nimi zebrało się sporo gałązek, liści i śmieci. Blokowały przepływ wody i światła. Burek zaczął odsłaniać je łapami i zębami, wróżki pomagały, unosząc drobniejsze patyczki. Po usunięciu kilku zaplątanych pędów poczuli, jak gleba staje się mniej wilgotna i nieco bardziej przyjazna roślinom. Jakby porządkując ten fragment, odblokowali część strumyków płynących gdzieś pod ziemią. Wreszcie, po minięciu kilku podobnych przeszkód, drzewa rozsunęły się, ukazując niezwykłą polanę, na której stał dąb królewski. Był ogromny, a jego korona pięła się wysoko, jakby chciała dotknąć chmur.
Jednak w dolnych gałęziach widać było oznaki uschnięcia. Burek podszedł bliżej i zobaczył, że fragmenty kory były popękane i niekiedy odkrywały kruche, wyschnięte korzenie. Drzewo zadrżało lekko, gałęzie zaszumiały, a ich szept był jednocześnie pełen godności i zmęczenia. Drzewo zwróciło się do przybyłych, witając ich w swojej okazałej siedzibie. Opowiedziało, że pewne odcinki korzeni zostały zablokowane, brakuje im wody i składników, co osłabia całą sieć powiązań w lesie. Bez tego dąb nie może wspomagać innych roślin i strumyków. Malinka wraz z innymi wróżkami poprosiły Burkę, by razem rozejrzeli się wokół pnia. Szybko okazało się, że w różnych zakamarkach nagromadziło się mnóstwo uschniętych gałązek, suchych liści oraz innych przeszkód, które blokowały drobne stróżki wody. Pies starannie wyciągał większe patyki, a wróżki zabierały mniejsze części. Co jakiś czas spod zalegających zarośli wydobywały się kropelki, które łączyły się w większe strumyki. Burek słyszał ciche bulgotanie, jakby z głębi ziemi płynęła woda uwolniona z korków. Uśmiechnął się radośnie, czując, że jest coraz bliżej celu. Dąb królewski szumiał coraz głośniej, a w jego głosie słychać było wdzięczność. Wróżki podlatywały do pnia, by skropić je kroplami rosy zebranymi w innych częściach lasu. Z czasem kora nabierała zdrowszego wyglądu. Gałęzie zdawały się prostować, a suche liście powoli odzyskiwały zielonkawy odcień. Burek patrzył na to z zachwytem, bo nigdy wcześniej nie widział tak wielkiego drzewa budzącego się do życia niemal na jego oczach. Kiedy praca dobiegła końca, drzewo zaszeleściło łagodnie i oznajmiło, że znów czuje dopływ życiodajnych soków. To oznaczało, że cała ta część lasu znów zacznie rozkwitać. Wróżki uśmiechnęły się do siebie i ucałowały Burkę w czubek głowy, dziękując mu za pomoc. Dąb królewski podziękował również, mówiąc, że pies odznaczył się wielkim sercem i odwagą. Burek poczuł ciepło rozchodzące się w okolicach piersi, choć nie spodziewał się takiej roli w tej niezwykłej krainie. W drodze powrotnej wróżki chciały sprawdzić, czy woda w jeziorku również wróciła do normy. Rzeczywiście, kiedy dotarli na miejsce, okazało się, że woda stała się znacznie czystsza i przy brzegu pluskały się rybki. Stary jeż nadal siedział w pobliżu, a na widok Burkę i wróżek pokiwał łebkiem z uznaniem, widząc zachodzące w okolicy pozytywne zmiany. Rośliny przy brzegu jeziorka też zaczęły się prostować, jakby nocna wilgoć znów do nich dotarła. Wszystko wskazywało na to, że las odzyskuje siłę i równowagę.
Nadszedł moment, by Burek wrócił do domu, bo słońce powoli chowało się za szczyty drzew. Wróżki, wdzięczne za jego pomoc, obiecały, że zaproszą go ponownie, gdy tylko w lesie będzie coś ciekawego do odkrycia. Pies pożegnał je radosnym szczeknięciem. Wiedział, że spotkanie z nimi było czymś wyjątkowym, co nie zdarza się często. Wróżki uniosły się w powietrze niczym iskierki i odpłynęły nad polanę, by kontynuować swoje magiczne obowiązki. Idąc znajomą ścieżką, Burek myślał o wydarzeniach całego dnia. Jeszcze rano był zwykłym psem, a teraz czuł się jak bohater leśnej opowieści. Gdy tylko opuścił las, z daleka zobaczył pana Marcina, stojącego przed domem i rozglądającego się z niepokojem. Burek przyspieszył, merdając z całych sił ogonem. Pan Marcin na widok psa odetchnął z ulgą, ukucnął i przywitał go serdecznym pogłaskaniem. Choć nie mógł zrozumieć wszystkich przygód Burkę, poczuł, że stało się coś niezwykłego. Pies zaś, choć nie potrafił opowiedzieć mu słowami o magicznym lesie i dębie królewskim, okazywał swoją radość uśmiechniętym pyszczkiem i pełnym energii szczekaniem. Kiedy zapadł wieczór, Burek ułożył się w legowisku, wspominając maleńkie świetliste postacie, potężne drzewo i cudowne strumienie, które udało mu się odblokować. Zasypiając, czuł jeszcze na sierści muśnięcia leśnego wiatru i kojący szum gałęzi. Gdzieś tam, w ciemniejących ostępach drzew, wróżki tańczyły pewnie w kręgu, a dąb królewski szeptał do innych drzew o przygodzie dzielnego psa. I tak zakończył się wspaniały dzień, w którym Burek pomógł naturze odzyskać równowagę, a sam poznał, jak wielka moc tkwi w serdeczności i chęci pomagania.